Oj, udało się złapać takiego plątaska zaplątanego, ale on leciutki taki ten gołąbeczek. Jeszcze zajrzę do dzióbka, czy mu tam coś nie, nie potrzeba więcej pomocy. No ale tu już same te nóżki, jak mu tu po prostu dokuczają, to na pewno ta, ta jedna to chyba nie jest zaplątana, ale ta jedna to sporo. Tutaj musiałam tak po prostu podświetlić, żeby było widać. Wpadłam na taki pomysł, bo mam kontenerek tutaj po prostu w ogóle to chciałam jeszcze jednego gołąbka złapać, nie widzę go. I y, w ten kontenerek włożyłam tego gołąbeczka z odplątaną nóżką, bo on taki leciutki, żeby sobie spokojnie zjadł. Teraz i on korzysta z tego i je nawet. Takie głodne dzisiaj te bidulki, że one jakby mogły, to by do tego kontenerka tam weszły, bo tam tamten je. One tu zaraz dostaną wystarczająco dużo ziarek, ale no tak na razie to sypię yy, mniej, ponieważ chcę złapać tu jeszcze co najmniej ze dwa gołąbeczki, by się przydało im nóżki odplątać. Ale jakie widoki, no popatrzcie kochani, one by tam wszystkie do tego kontenerka weszły. I tak sobie myślę, może to jest dobry pomysł na złapanie gołąbka do takiego kontenerka. Ale pierwszy raz widzę, żeby tak się chciały dostać, bo raczej, raczej to się trzymają dystans. Dzisiaj bardzo głodne widać. Jednak zimno dokuczyło gołąbkom. Jejku.